Cześć, nazywam się Sylwia, Sylwia Bednarek, kobieta świadoma finansowo. Parę dni temu rozmawiałam z moją koleżanką przez telefon i wśród wielu tematów, które poruszyłyśmy po naszych 100 minutach rozmowy, znalazły się także fragmenty związane z pieniędzmi. Słuchajcie, jak zmienić wydawanie pieniędzy w coś, co przyniesie dobrą energię, żebyśmy nie myśleli o wydawaniu pieniędzy w kontekście straty. Wydawanie na coś jest jednokierunkowe. Jest jednokierunkowe. To ode mnie wychodzi energia na zewnątrz. I już. Zmiana myślenia czy podejścia na uzmysłowienie sobie, co dzięki temu zyskujesz, co dostajesz w zamian za pieniądze, naprawdę zmienia. A energia wtedy krąży od i do, ale także do i od. Nie jest to tylko jednokierunkowe. Nie mów spłata kredytu, tylko niech będzie w tym pewien cel, pewna wartość, za co płacisz, spłacając kredyt. Na przykład dla mnie jest to dach nad głową, jest to komfort i bezpieczeństwo. Nie mówię, że płacę za telefon. Zastanówmy się, czy nie możemy tego zmienić, że płacimy za możliwość rozmowy z bliskimi. Płacimy dla telefonu, żeby wykorzystać jego możliwości. Nie za proszek do prania, ale za zapach na ubraniach, który na długo zostanie po tym, jak wypierzemy w tym proszku. Nie płać za samochód, ale dla możliwości przemieszczania się w sposób komfortowy. Nie ma opłat manipulacyjnych, jeżeli chodzi o rynek finansów. Możemy to przecież zmienić, że są to opłaty dla możliwości korzystania z czegoś, z jakiejś usługi, która jest nam potrzebna. Już samo przekwalifikowanie kosztów w pewien dar dla telefonu, dla komfortu, dla bezpieczeństwa, dla sytości uruchamia w nas wdzięczność za to, co mamy, za obfitość, która nas otacza i dzięki takiemu myśleniu zwiększamy komfort naszego życia, budzimy do wdzięczności i zwiększamy obfitość wokół siebie. Spróbuj, to jest naprawdę proste. Do zobaczenia.